Cześć, ja jestem Max i mam dla Was szybki news. Pytał nas Krzysiek H. Siemka, chciałbym nagrać TikToka taniec w samej aplikacji, gdyż nagrywanie z muzyką w tle jest prostsze. Jak więc ten filmik wtedy z kopii roboczych przesłać na kompa, by móc go obrobić dodatkowo w Adobe Premiere Pro? Rozumiem, Krzysiek, że chciałbyś sobie dorzucić jakieś pewnie efekty czy ekstra montowanie, więc musimy pamiętać o jednych rzeczach. Jesteśmy w stanie ściągnąć naszego TikToka bez publikacji go właśnie w TikToku. Możesz go po prostu wrzucić na prywatne. Jeżeli wrzucisz go na prywatne, dalej będziesz miał możliwość ściągnięcia go na przykład na telefon i później kablem na swój komputer, gdzie możesz go zmontować w Adobe Premiere Pro. Tylko musimy pamiętać o jeszcze jednej rzeczy i ostatnia na dziś. Po zmontowaniu w Adobe Premiere Pro i dodaniu do TikToka będzie to dźwięk twój, a nie z tej piosenki, która może być akurat trendowa, więc warto zwracać na to uwagę, szczególnie że TikTok lubi promować jakieś tam konkretne piosenki i może twojej nie wypromować. Natomiast fajnie, że chcesz próbować. Życzę Wam powodzenia w TikTokach i w Waszym montowaniu. Jeżeli macie jeszcze więcej pytań, to jestem do Waszej dyspozycji. Dzięki za wszystkie komentarze, trzymajcie się. Pozdrawiam, Max. Cześć.